Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku i przedostań się do fortecy Inkwizytorów. I tu jest taka planeta Nur. Ej, nie, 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 to ta? A, ta. Nie wiem, czy polecimy na nią, czy...
Muszę zapytać. No, niewiele wiem o całej tej mocy i o tym, która strona jest ta dobra, ale magia brzmi jak coś mrocznego.
Niektórzy tak sądzą. Na przykład Kal i Sir.
To nie dowód, że jest niebezpieczna? Wiesz, skoro niepokoi ich oboje.
Dla niewyszkolonych jest bardzo niebezpieczna. Siostra Nocy musi władać swą siłą, nie tracąc kontroli. Szkolono nas od dzieciństwa. Tak oddawałyśmy cześć Sabatowi.
Brzmi jak masa pracy.
Zgadza się, ale było warto.
To jak wtedy, kiedy zjadłem 5-kilowy umbarański stek, by dostać się do prywatnej kantyny na Lateronie. Nazwali drinka na moją cześć.
Tak, moja magia to to samo, co jedzenie steku.
Chodź tu, młody, za chwilę lądujemy.
Forteca Inkwizytorów.
Niedobrze. Mają taką obronę, że zwykłe sztuczki nic nie dadzą.
Mogę pomóc.
Co masz na myśli?
Rytuał ukryje statek. Chyba.
Rytuał.
Ona się zna na tych sprawach.
Co? Hola, hola, zaczekajcie. Co trzeba będzie zrobić?
Złożyć ofiarę. Nada się jedna z twoich rąk.
Że co?
Nie spinaj się tak. Poczekam z przodu. Siostry, matko, użyczcie mi siły. Siostry, matko, użyczcie mi siły.
Cokolwiek robi, to działa.
Mamy jakieś szanse?
Stawiam na ciebie, młody.
Ruszajmy.
Kiedy wejdę, uruchomię ich poziom obronny. Potem unieszkodliwię czujniki, żeby modliszka mogła nas zabrać. Ty znajdziesz holokron.
Nie lepiej trzymać się razem?
Czuję przyciąganie. Stawką jest życie każdego dziecka z tej listy. Cokolwiek się stanie, cokolwiek zobaczysz, nie martw się o mnie, tylko weź go i uciekaj.
Zbliżamy się do fortecy.
Już czas.
Czas na powierzchnię. Tutaj chyba jest przejście. BD-1 nas ładnie oświetla. A, jeszcze jedną rzecz chciałem zrobić, czyli zmienić poziom na fabularny. No to już jest końcówka, więc obwód obronny. Drzwi się otworzyły i my teraz tutaj wyjdziemy.
Śluza ósma czysta. Ależ to woda. Włączyć alarm. Nie załatwisz.
A na mniejszym poziomie
Kal, jesteś tam?
będzie też łatwiej wykorzystać.
Tak. Dobrze cię słyszeć, Sir.
Zlokalizowałam holokron. Przesyłam ci współrzędne.
Rozumiem. Wyruszamy.
No, spoko. O, nie to.
Dasz radę się włamać?
Bezsensowny opór. Pożałuję tego.
Znaleźliśmy Jedi! Tego spróbuj uniknąć! Ach, dobra. Strzelać bez rozkazu! Trafiłem go! Widmowiec nie żyje! Sam dałbym mu radę. Powybija nas wszystkich! Dobra, kończymy to!
Tak jest, kończymy. No wiem, że to jest łatwy poziom i w ogóle, ale to szybciej.
Ręce do góry! Niech ktoś go załatwi!
Szybciej nam pójdzie.
Już po tobie! Nudzisz nas! Dowództwo nas zabije, jeśli damy mu uciec.
Tu masz w komórce. Wiesz, tam 4, 7, coś tam, nie?
Ten jest mój! Ruszyć się tutaj! Załatwię cię bez problemu!
Pyk, pyk, pyk. Cios kończący, dobra, lecimy dalej.
Skąd się tutaj wziąłeś? Dawać, dorwijmy go! Nie, odsunąć się, załatwię to.
Wow.
Dobra, brać go! Moment! Zdjąć go szybko! Ruchy! Intruz, zamknąć grotę! Zniszczyć tego stwora! Szybki jesteś.
Już.
Musisz bardziej się postarać. To musi boleć.
To w tym miejscu Imperium stworzyło Inkwizycję. Torturowali tu Cere. Tu Trilla przeszła na ciemną stronę. Rozwalmy to, BD-1.
Twoje szanse na przeżycie są niskie. Bardzo niskie. Rykoszet.
Twoja kolej.
Wciąż stawiasz opór. Nierozsądny. Operacja kontrolowana. Nie zdołasz uciec. Błąd skanerów.
Sir, oczyściłem okolice, ale Imperium mnie tu zamknęło. Jakieś pomysły?
Kal, poszukaj sterowni. Mam pewien plan.
Chyba w jakiejś jestem. Trzeba prądu.
Trzeba prądu. Trzeba prądu. A jeszcze za blisko. Mamy prąd. I działamy.
Wow, widziałeś, BD? No, coś się zadziało. Zobaczmy co.
Wybuch, pożar.
Unieruchomiłam zewnętrzne pole siłowe fortecy. Zalej bazę i płyń do głównej warowni.
To się nazywa plan.
Spotkamy się w środku.
Zalej bazę.
Powodzenia.
Przyjąłem. Chodźmy, BD. Ta sekcja wygląda marnie.
Pod wodą? Nie pod wodą. Jak to przeskoczyć, panie dziejku? O, tutaj coś jest.
Gotowy na kąpiel?
Szybę rozwaliliśmy.
Trzymaj się!
Zalaliśmy sekcję. I płyniemy. Drzwi się otworzą? Tu jest gdzieś jakieś okienko. Ajajaj.
Chyba nie mamy się tu wrócić. No i to są właśnie takie momenty, kiedy szukasz. Szukasz. A potem się okazuje, że to... A, to tu. Tu jest to, a tu jest też szyba. No i... Szyba. A tu chyba oknem przecież, kurczę. Przecież okno rozwaliłem. No ale pływasz, szukasz. Nie wiesz, gdzie masz płynąć. Najgorzej, jak długo szukasz. Oj, wszystkich zalałem. To tam skanowanie. Zatopiona sekcja. Płyniemy dalej zatopioną sekcją. Muzyczka. Wrogi droid. Aczkolwiek wygląda jak Artut i tu. Jesteśmy w fortecy. No, mało co zużyliśmy, więc tylko troszeczkę życia.
Zbliżam się.
Właśnie tak! Mam tu Jedi. Niech ktoś go załatwi! Nie! Nie odpuszczę ci! Straciliśmy walczących wręcz. Zachować spokój!
Dobra, wchodzimy na górę.
Ani kroku w tył, nie odpuszczać! Załatwię cię bez problemu!
Ej, Bidi, idziemy!
Co tam masz? Coś zobaczył. Nie?
A, tutaj.
Kolejne zamknięte drzwi. Świetnie.
Wow.
Nie! Naprzód, już! Szybki jesteś. Chcę walczyć. Tylko wchodzili mi w drogę. Giń jak reszta. Będę patrzył, jak się wykrwawiasz. Wykończę cię. Chowasz się. Nie ugnę się. Cofnij się, zdrajco.
Podwójny cios. Okej, to jakaś taka...
Musimy zwyciężyć!
Wow, ile was tu jest?
Walić w niego! Chyba zdołam go złapać. O, dobra, to by było na tyle. Jesteśmy następni. Dorwijmy go. Ciągle się rusza. Pomoc? Tylko ty i ja.
Ubu dubu. Co tam?
Wow. Co tam masz?
Chodźcie tu. Brać go!
Ja ciebie, ilu ich tu jest?
No dalej, Jedi, walcz z nami. Tego spróbuj uniknąć. Zastrzelić go! Trafiłem go! Zajmiecie się tym? Mamy uciekiniera! Zastrzelić go! Zrozumiano. Skupić się na celu. Czy on zabije nas wszystkich?
Miałem blok nacisnąć.
Nie odpuszczać! Brać go!
Bomba, granat.
Strzelać! Walić! Jeszcze raz!
No.
Priorytetowy cel! Ognia! Tak, w porządku.
Cios, cios, cios. Jeszcze ktoś? Jeszcze. Koniec? To był taki szybki, a ten jeszcze.
Pożałujesz tego.
Cięcie z nad głowy, ręka, noga. O, jeszcze kolejna faza.
Zniszczyć intruza! Nie przegram.
Wow.
Ciągle się rusza! Odniosłem obrażenia. Cuchniesz słabością. Walczyć z nim, tchórze! Jest ranny. Miałeś nadzieję mnie trafić?
Dobra jest.
Ciągle się wyślizguje. Dystans. Oczywiście. Wiedziałem, że tak będzie.
Tutaj jakbym na tym poziomie przegrał, to by była trochę, powiem szczerze, hańba, nie? Jeden z tym musiałem użyć, ale na normalnym poziomie to tutaj raczej, a już w ogóle, bo to jest mój poziom, to nie jest normalny ten rycerz Jedi.
Drogie drzwi, oto BD-1.
Jedi jest teraz w skrzydle przesłuchań.
Kurczaczki.
Brać go! Mogę go zdjąć! Walczyć z nim! Dalej, tchórze! Nie popełnię błędu.
Dobra, to spróbujmy się dostać na górę.
Nie dajcie się załatwić!
A tu coś jest? A tu co, brama jest.
Odbija nasze pociski! Osłabić Jedi! Tam jest! Nie bądźcie następni! Niech ktoś go trafi! Giniesz! Zniszczyć wroga!
Tu nie przejdę.
Przełamać jego obronę!
Czy tamten zginął, czy tylko spadł piętro niżej?
Zdjąć go szybko!
Spadł piętro niżej.
Nie wygrasz, zdrajco! Pokonam cię! Naprawdę go trafiłem? Atakujcie go! Nie mogę go namierzyć!
Ło, ilu ich tu jest? Kurczaczki.
Trafiłem go!
A jak wejść piętro wyżej? To muszę chyba tak załatwić. Odbijając pociski.
Jak on to robi? Nie byli w stanie cię...
To już wszyscy.
Kal, jestem blisko ciebie, ale utknęłam za grodziami. Widzisz tam jakąś konsolę?
Widzę, widzę.
Mam ją. To było niezwykłe. Wszystko dobrze?
O mnie się nie martw, mamy coś do zrobienia. Chociaż przyjemnie się rozwala to miejsce. Trzymali nas w tym więzieniu. Chciałabym, żeby dało się jeszcze kogoś ocalić.
Przykro mi, że musieliśmy tu wrócić.
Mnie też. Ale nie mieliśmy innego wyboru, prawda?
Rozumiem. Ruszajmy.
Tak, miejmy to już za sobą.
Widziałaś Trillę?
Nie, jeszcze nie. Przechowują nasz holokron w sali przesłuchań. To najbezpieczniejsze miejsce w całej fortecy. Otwieram drogę do holokronu. Idź po holokron. Odciągnę posiłki i dołączę, jak tylko będę mogła.
Idź po holokron. Co tam?
Sprawdźmy.
Laserowe drzwi.
To chyba turbowinda. Nasz bilet powrotny.
Wygląda jak miejsce pojedynku. Dobra, kończymy ten odcinek.